Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak ściągnąć jakikolwiek dowolny obrazek z internetu. Pierwsze co robimy, to wchodzimy w przeglądarkę. Jeśli ktoś nie wie, jak wejść w przeglądarkę, tutaj jest odnośnik, link, który Wam to wytłumaczy. Teraz wpisujemy najlepiej w Google jakiś obrazek, z którym chcemy, powiedzmy, ściągnąć, czyli na przykład dowolny obrazek. Ustawiamy grafika i teraz możemy ściągnąć dowolny obrazek, naciskając prawym przyciskiem myszy na obraz i dając zapisz obraz. I teraz wybieramy miejsce docelowe tego niesamowitego miejsca. Dajemy zapisz. Gratulacje! Obraz właśnie został zapisany na Twoim komputerze. Teraz wystarczy wejść w odpowiedni folder i go otworzyć.